Krótko później znalazłem takie wydarzenie w Krakowie, History Maker.
Undone in the Pentecostal Holiness Movement.
Znaleźli mnie ludzie z Uświęceniowego Kościoła Zielonoświątkowego.
And
To było takie wydarzenie przebudzeniowe. Nie wiedziałem, co tam będzie.
Zaproszono mnie na spotkanie przebudzeniowe, nie wiedziałam, co to jest.
invited to a revival, didn't know what it was, a revival,
I obecność Boża była tak bardzo namacalna, że ja mało pod nią, pod naporem tego nie, nie upadłem.
I to mnie dosłownie powaliło na ziemię.
and absolutely undone.
I podniosłem swoje ręce do góry na, na modlitwie.
I was changed.
Stałam tam w kościele z podniesionymi rękami.
So here I am just praying.
W tym momencie napełnił mnie Duch Święty
Next night I'm filled with the Holy Spirit.
Zostałam napełniona Duchem Świętym.
i zacząłem modlić się w niezrozumiałych dla mnie językach.
Mówiłam w językach, nie byłam w stanie mówić po angielsku.
I, I spoke in tongues. I was unable to speak
Kiedy zostałem napełniony Duchem Świętym, ja pragnąłem tylko jednego. Głosić Ewangelię.
A na drugi dzień stanęłam na rogu ulicy i zaczęłam głosić Ewangelię.
So I thank God I stepped out on the street corner and I started preaching the gospel the next day.
I nigdy nie przestałam.
Z nieba, ja padłem pod mocą.
I uderzyła mnie Boża obecność.
Hands lifted up in church, and the
Przekazano, nie było mnie około godziny. Mam na myśli, leżałem
Zstąpiło na mnie światło.
presence of God hits me. Like this light just comes on me, and I'm frozen.
Zastygłam tak i stałam tam przez trzy godziny.
tam, płakałem, ja byłem nie do końca świadomy, co się tam ze mną dzieje, ale miałem dosłownie, nazwę to, zderzenie z niebem.